Siemanko, <laughs> Gabriel Auto Clinic. Słuchajcie, miał być fajny odcinek. Nie wiem, czemu mi się nie zapisało to. Kurde. Wymieniałem dwa moduły baterii hybrydowej. Dwie sztuki. 14 blok miał problem z ładowaniem. No kurde, no to tak już jest, no, z tym nagrywaniem. No nie spojrzę, założyłem na dekiel i to nagrywałem. Co się okazało, się nie nagrywało, bo nie wiem, musiałem przez przypadek nacisnąć tą kamerę. No i tak bywa. No ale to nic, no słuchajcie, no. Wrzuciłem już tą baterię hybrydową po wymianie dwóch ostatnich modułów, ale zobaczcie ten filtr od hybrydy. Widać, jaki jest zawalony. No kurczę, ludzie. To nie jest skomplikowane, żeby to wyciągnąć. Jedna śrubka na klucz 12 i ją odkręcacie, nie? Proszę. Proszę bardzo. I tyle. Można go umyć, wysuszyć i wrzucić go z powrotem, tak? Także trzeba dbać, kurczę, to trzeba dbać o takie rzeczy, bo później się bateria gotuje. Najgorzej mają te moduły, które są oczywiście z tyłu, tak? Gdzie jest? Kołeczek. Kołeczek idzie tutaj. Od środeczka. Pach, siedzi. Piorun. Okej, tu mamy, podłączamy wtyczki. Sorry? Co tutaj jedzie? Ford 1.0 EcoBoost, kurde, tutaj do nauki jazdy gościu ma. No wiemy, co to znaczy mieć EcoBoosta, tak czy nie? Opa. Kurde, tak, kurde, nagrywałem fajnie, gadałem i w ogóle, i w ogóle. Kurde, a to kamera mnie się nie włączyła, no bywa tak czasem. Założyłem na dekiel a tu dekiel nie nagrywał. Gabriel gadał, ja słuchajcie, gadam i gadam do tej kamery i tego. Mikrofon, na mikrofon założyłem, wszystko, cacy lali. Wkładamy, naciskamy, plomba. Czyli nam zostało, co nam jeszcze zostało? Tak, tutaj cover, który idzie, czekajcie, najpierw idzie to. Najpierw idzie to z tej strony. Pamiętajcie, baterię hybrydową podłączacie na sam koniec. Ja tam wczoraj, jak wymieniałem u siebie, kurde, no to nie róbcie tak, kurwa, że samochód chodzi, hybryda chodzi, a wy, kurde, łapy pchacie do tego samochodu.
Wiecie, człowiek jest bohater, nie? Jak to tak się robi. Jak odpięte, ale jak jest to wszystko podpięte, a jeszcze jak hybryda chodzi. Dobra. Zabieramy. Hey, what's going on? Czekajcie, piorun, bo strzelę w pysk, to zobaczysz. I to idzie na górę. Opa. Tak o. Rękawiczkę zakładamy, to zabieramy. Filtr. Wkład. Musi on być, słuchajcie, on musi być w tym samochodzie. Cyk, i on tak siedzi. On ma dużo szczelin, przez które te, jak one się nazywają, pyłki lecą do środka i w ogóle. Ale no ale trzeba o to dbać. Opa. To się wsuwa, ciach. Tutaj mamy pach, nakrętkę na klucz 12. Nakrętkę, śrubkę mi się myli, próbuję to poprawnie mówić, bo tam ostatnio to, że Gabriel to źle mówi, że to jest śrubka, nakrętka czy... Oh, baby, I just da, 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 da. Nie no, musi być. Ja tą grzechotkę położyłem, tutaj jest. Dużo ludzi nie wie nawet o tym, że tam jest cokolwiek, że to trzeba rozbierać, że to trzeba coś tam cokolwiek czyścić, co nie? No bo skąd? W serwisie ci tego nie powiedzą. Opa. Opa, jest przykręcone. Teraz tak. Reszta gratów, które się znajduje tutaj. Opa, opa. O, paja, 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 paja. I coś wam powiem jeszcze. Bardzo ważne też jest w tej baterii hybrydowej, to jest to, żeby tutaj te, jak one, te klipsy, one były wszystkie na miejscu. To tutaj. O kurde, tego jeszcze nie założyłem. <laughs> To idzie tutaj. Od powietrza. Wylot ciepłego powietrza z waszej baterii hybrydowej. Opa.
To tutaj. Także szkoda, że ten odcinek się nie nagrał, ale przecież to nie jest ostatni raz, gdzie ja robię baterię hybrydową. <laughs> Co nie? Tak czy nie, panowie i panie? A, nie zapominamy o... O czym nie zapominamy? O bezpieczniku od baterii hybrydowej. Cyk, lock. Thank you very much. Thank you very much. To tutaj ciach. Czekajcie. Opa. I to idzie teraz na górę. O, tak. Teraz tutaj to. Op. Opa. Wchodzi to tak. Mata i jakaś torebka. Service book. To do góry ciach. Pach. To do góry ciach. O, dalej. O. Pasy są, wszystko jest. Dobra. Ściągamy teraz rękawiczkę. Wsiadamy do samochoda. Próbujemy go odpalić. Zobaczyć, czy wszystko poszło zgodnie z planem. Odpalił. Odpaliło, odpaliło. Też podłączamy komputer. Podłączamy komputer. Sprawdzamy błędy, sprawdzamy, co się tam dzieje w tym całym zestawie. O kurde, ja już, czekajcie. Ja już wiem, o co chodzi. Ja już wiem, o co chodzi. Jest hybrid malfunction. Ja już wiem, co zrobiłem źle. Co zrobiłem źle, że po prostu się śpieszyłem i co zrobiłem źle. Jestem przekonany, że walnąłem taką gapę. Będę musiał wyciągnąć tą baterię hybrydową jeszcze raz. To są dwa moduły, które ja wyciągnąłem z niego.
Ale nie. W sumie nie, no bo nie mógłbym chyba tego, takiej gapy zrobić, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, co tam na komputerze wyskoczy. Zaraz zobaczymy. No, zobaczymy, co tam. Wiecie, czasem to jest tak, że biegiem, biegiem i czasem nie wychodzi to. Zaraz zobaczymy, jaki ma hybrid control. Zaraz zobaczymy, co tam go boli gościa. No dalej. Nie będę na razie nic sprawdzał, nic rozbierał. Sprawdzimy na komputerze, o co tu kaman. Coś nam się zawiesił system. <laughs> Coś nam się chłopak zawiesił. Coś go dusi. No nie może przebić coś. Oj. Czekajcie tak na szybko. Wiem, że to, co chodzi o pośpiech, to nie powinno go być, ale no. Czekajcie, to podłączyłem? Nie dotykajcie nigdy, kurwa, to co chodzi o tą baterię hybrydową, jak ona jest podłączona. Ok? Zeskanowało? System. Skasował. Ok. Siedzenie do tyłu. Wyłączamy, włączamy go jeszcze raz. Klucz. Trochę bliżej. Odpalamy furmankę. Dobra, jeżeli to nam wszystko już chodzi. Błędów na desce brak. Myślałem, że popełniłem mały błąd, ale nie. Gaz się załączył. Teraz co robię teraz? Zaciągamy sobie ręczny.
Można zaciągnąć, jeżeli chodzi o taki ręczny. Jeżeli macie ręczny, to jest Camry, to jest RAV4, Lexus, gdzie macie elektryczny handbrake, no to nie można go zaciągać. Trzeba zaprzeć się o krawężnik, czy coś pod koło podrzucić i wrzucamy teraz wsteczny. Dobra. I teraz sobie on będzie chodził. Teraz select all. Teraz on będzie robił ten samochód, ta nasza hybryda. Będzie chwilę pipać, ale to nic. Teraz będzie to robić to, że tak. O, display. Zobaczcie. Jest na wstecznym. Teraz próbuję silnik doładować trochę baterię, bo falownik wyczuł, że jednak napięcie jest trochę inne. Na tych dwóch modułach, które wymieniłem, napięcie jest trochę inne. Zbalansowana była do 7,10 V. Także samochód teraz będzie sam, hybryda, dzięki temu, że jest stonowane do 7,10, on będzie to ładował, no wiecie, no, dobije ją nawet do 8, 8,5 V bez żadnego problemu. I zabieg półgodzinny, czyli mamy 10 po, do za 20 i będzie wszystko jasne. You right?